Cześć, ogólnie to już prawie wszyscy wiedzą, może wszyscy wiedzą, że mam 4 maski kotów. Tak, 4 maski kotów, co z tego to nie w ogóle jak kot. W tej masce byłam ostatnio, w tamten czwartek, na imprezie karnawałowej, w tej masce. Tak se uznałam, że w tej pójdę. Miałam tą przygotowaną, ale no tak wyszło. A te dwie to są takie. I tak ogólnie, no to jak mamy 4 maski kotów, to przydałby się jeszcze pies, więc zrobiłam wilczka. No może by się nie przydał tu pies, ale zrobiłam wilka. Dajcie znać w komentarzu, czy to w ogóle wygląda jak wilk. I czy wam się podoba. Futerko przykleiłam trochę inaczej niż w tej masce, bo w tej masce przykleiłam normalnie, tak, które trochę mi odstaje, nie wiem czemu. Będę musiała to poprawić czy coś, ale ja nie umiem. I tu przykleiłam na tym. Tak, na tym. Tu nie. Tu ten. To malowałam oczywiście farbami z pomocą kuzynki mojej. No i tak ogólnie, no to jak są te uszy, to moja mama powiedziała, żebym to obcięła, bo tak to nieładnie, ale teraz to jest jeszcze brzydsze. No i tak. Tak to właśnie wygląda. Teraz idę ją ubrać i zaraz wracam. Właśnie ją ubrałam, tak to właśnie wygląda. Przepraszam ogólnie za głos, po prostu mam katar, z ogoneczkiem ją ubrałam. I dajcie znać w komentarzu, czy mi to w ogóle pasuje i jak. I na ile ją oceniacie. No to tyle, no to pa!